Z Kapo jesteśmy tuż po zwycięstwie nad Stolarą. Powiedz, jakie są twoje pierwsze odczucia?
No normalne, jak zawsze, nie? Bez uczuć.
O tym marzyłeś? Do tego ci było tęskno, jeżeli chodzi o Gromdę i to odczucie adrenalina?
No słuchaj, zawsze mnie tu ciągnie, skoro już jestem tu piąty raz, także ciągnie tutaj wilka do lasu i wiesz, chcę się pokazać z jak najlepszej strony, nie?
Walka zaczęła się poukładać po twojej myśli od początku, ale Stolara cały czas wstawał. Bardzo charakterny jest ten chłopak.
No ja widziałem, że jest odporny, charakterny, także łatwo to nie będzie. Chociaż liczyłem na pierwszą rundę. No ale przygotował się, dobrze odrobił swoje zadanie i co? Wyszło jak wyszło, no ale chuj, wygrałem i tyle, nie?
Powiedz, z jakimi obrażeniami schodzisz z ringu?
Dowiem się zaraz, jak adrenalina zejdzie, także jeszcze.
Ale jest okej? Będziesz walczył dalej?
Nie wiem, zobaczymy, z ręką coś jest, ale już, także zobaczymy, co wyjdzie zaraz.
Zamieniliście jakieś słowa tuż po walce, co ci powiedział?
Nie, nic, no co, nie pamiętam nawet, wiesz?
Zdaje się, że powiedział, że dobrze go trafiłeś.
Że go bolało, no. Także, to znaczy plan, to wszystko we walce wychodzi.
Taki był plan, żeby obijać te doły?
Nie miałem planu, bo tu na nikogo nie można mieć planu, bo widzisz, dowiadujemy się na ostatnią chwilę, kto z kim walczy. Także nie można obczaić go, tylko z walk, nie?
Jeżeli będziesz w stanie z tą ręką, to walczysz dalej.
No walczę dalej, tak, tak. Nie, ale ciężko będzie, widzę, bo nie mogę zacisnąć, na razie zobaczymy.
Dobra, powodzenia.
Dziękuję.
GROMDA 8. Już 18 marca. Kup pay-per-view na Gromda TV.